Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak daję ryby dzieciom. Wiadomo, że ryby to jest ciężki składnik, jeżeli chodzi o małe dzieci, bo one sobie nie wybiorą same jeszcze ości. Dlatego ja robię dzieciakom kotleciki. Tutaj mam, mam nadzieję, że będzie widać. Będzie? Będzie, powinno. Polędwica z dorsza. Ona teoretycznie ości mieć nie powinna, ale ja już tak jeszcze ją pokroję na małe kawałki i będę sprawdzała w rękach, czy mi tam nic nie zostaje. To Mateusz mówił, trzeba ją porządnie zmacać, bo nie chcemy, żeby dzieciakom utknęła jakaś ość. Powiem Wam, że dawałam kiedyś Szymkowi łososia, gdzie w łososiu teoretycznie nie powinno być ości, a się trafiła. I słuchajcie, wbiła mu się w podniebienie. Od tej pory naprawdę sprawdzam każdą rybę, bo to nigdy nic nie wiadomo, a lepiej po prostu nie dopuścić do takiej sytuacji, tak? Dobra, ja tą polędwiczkę sobie szybko sprawdzę. Ok, akurat tak się zdarzyło, że nie było ani jednej ości. Bardzo dobrze. Chociaż ja i tak to będę blendować. Dorzucamy, tu jest około 40 deko ryby. Dorzucamy jedno jajko w całości. Trochę soli. Ryba musi mieć sól, bo ona, słuchajcie, wciąga zawsze tą sól. Ja wiem, że to dostają dzieciaki, no ale to nic. Trochę soli nie zaszkodzi. Pieprz cytrynowy. Nie za dużo, żeby nie było zapierne. Teraz to zblenduję, żeby w razie W, jeżeli coś się nam jeszcze zostało, to się tego pozbędziemy. Zblendowane. Zrobił się nam taki mus rybny. Do tego musu dodam bułkę namoczoną w mleku.
Jeszcze.
Co byś chciał jeszcze?
Ciastko.
Szymek by chciał ciastko. A mama robi rybkę. Będziesz jadł na obiadek rybkę? Będziesz jadł. Udało mi się spod śniegu, słuchajcie, wygrzebać jeszcze świeżą pietruszkę. Zawsze gdzieś tam dzieciakom staram się tą pietruszkę przemycić. Bo wiadomo, dodatkowe żelazo, nie? Świeża pietrucha, ale pachnie pięknie. I do tego dodam pół takiej cebulki.
Hop. Do tego dodam trochę bułki tartej. Nie za dużo. I dorsz jest dosyć suchą rybą, więc jeszcze wrzucę w to oliwę z oliwek. Tak, z dwie łyżki. I to wszystko teraz wyrobię ładnie. Z takiej przygotowanej masy będę formować o takie kotleciki. Mam nadzieję, że to widać. W międzyczasie robię sobie tutaj sos szpinakowy do naszych kotlecików. Wyciągnęłam szpinak z zamrażarki, szpinak rozdrobniony. Dodam do niego pół drobno posiekanej cebulki. On już tu mi się ładnie rozmraża. O, do tego cebulkę. Potem dodam takiego serka z piątnicy, trochę soli, pieprzu i sosik będzie gotowy. Odrobinę soli. Jeszcze może trochę.
Nie.
Nie, Wojtusiu. Dodam pieprz ziołowy.
Nie. Kiwa.
O, Szymek przyszedł. Właśnie, to jest gotowanie, słuchajcie, z dzieciakami. Nic nie można w spokoju zrobić, nie? No. Moje aniołki. I serek ma 150 gram. Ja myślę, że całego to nawet nie będę dodawała, bo to bez sensu. Co mam? O, Szymek mi łyżkę przyniósł. I co mam, Szymek, z łyżką zrobić?
Am, am.
Am, am. Ugotowałeś mi obiad?
Nie,
A pić już. O, i łyżkę.
I masz.
Widzicie? Szymek przyniósł mi picie. Niam, niam, niam. Ale dobre, Szymku.
Masz, mama.
Mam dolać.
Tak.
Szymek przyniósł, żeby dolać. Dolać.
Ma.
Ale dobre. Teraz Wojtuś jeszcze się napije. Szymek nas tu wszystkich nakarmi dzisiaj. I napoi. Dostał od Mikołaja kuchnię. Tak, Szymonek? Tak, od Mikołaja dostał kuchnię pod choinkę. I po prostu teraz chodzi, gotuje, piecze, wszystko robi. Będę miała pomocnika jeszcze trochę.
O, tu już makaron, woda na makaron też już się gotuje. Oczywiście dla Mateusza są ziemniaki, bo mój mąż do makaronu to ma długie zęby. Ale to nic. Okej. Ściągam z patelni, z płyty, zostawię. I zaraz będę, jak nałożę dzieciakom, to Wam pokażę, jak to wygląda. Takie rurki makaron. Dzieciakom będzie się podobał. One uwielbiają makarony. Zresztą dzieciaki i ja. Ja też lubię bardzo makaron. Wolę od ziemniaków, sorry. Nie przepadam za ziemniakami. Ale mój mąż dzielnie stoi na straży ziemniaków i on wszystko zawsze je z ziemniakami. Dlatego dla mojego męża dzisiaj będą kartofle, już tutaj są obrane. I kupiłam rybę, nazywa się wilk morski, zębacz smugowy bodajże. Więc zrobię mu tą rybę w piekarniku, bo ostatnio mówiliście, że trzeba liczyć kalorie, więc mówię dobra, to dzisiaj taki, powiedzmy, że fit obiad. Wezmę trochę masła. Musi być masło, bo żeby nam ryba nie wyschła. Na to masło położymy te kawałki tego wilka morskiego. W ogóle, słuchajcie, nigdy nie jadłam tej ryby. Pierwszy raz ją teraz zobaczyłam. Dodam do tego trochę pieprzu cytrynowego. Sól. W ogóle ja nie lubię za bardzo przyprawiać ryb. Do ryb to jest właśnie najlepszy pieprz cytrynowy i sól. I ewentualnie jeszcze koper, masło albo oliwa. I nic więcej rybom nie trzeba dawać. One są same w sobie smaczne. Położę jeszcze tu od góry też trochę masła. Ok, żeby nam się ta ryba w piekarniku nie wysuszyła. I takie zawiniątko idzie na blachę. Do piekarnika na około 15 minut. Myślę 15 minut maksymalnie, temperatura 180-200 stopni. I spokojnie ta ryba powinna dojść, bo ona jest cieniutka. Ok, na patelni rozgrzewa mi się olej. Trochę może mało tego oleju jeszcze tutaj jest. Doleję. I zaraz będę smażyła kotleciki dla dzieciaków. O, zaczyna skwierczyć.
Tu w piekarniku jest płukacz. Jeszcze chwila. O, dzieciaki już głodne. Kotlety muszą jeszcze dojść, bo są jeszcze surowe. Kotlety nam się jeszcze smażą. Ja już tutaj rozgrzewam sos ze szpinaku dla dzieciaków. Tak, Szymek już woła am am. Zaraz do tego sosu dorzucę makaron.
Kolor.
Chcecie jeść makaroniki?
Da, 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 da.
No, słyszycie. To tak naprawdę jest ulubiony obiad moich dzieciaków. O, mamy tu Szymka talerzyk. Włożymy mu troszkę makaronu
Makaronu.
z sosem szpinakowym. O, hop.
Tak. Makaron.
Makaroniki i kotlecik.
Tak. Kotlecik.
Na razie jeden.
Jeden.
I Wojtuś dostanie taki sam zestaw.